Cześć, witajcie w sobotę, jest dwudziesty pierwszy dzień grudnia, wy tego vloga widzicie po świętach, ale jak widzicie jest w zasadzie trzy dni przed Wigilią. Ja tydzień nie nagrywałam. Te filmiki, które ostatnio widzieliście, one były nagrane tydzień wcześniej. Cały tydzień nie miałam czasu, żeby coś nagrać. Słuchajcie, dużo dziwnych rzeczy się ogólnie działo i zaraz wam o tych rzeczach opowiem, bo ja w ogóle dzisiaj będę wybierała się za chwilę do sklepu. Potem będę jechała do Gdańska i pewnie jak wrócę, pokażę wam jeszcze kilka rzeczy kosmetycznych, także tak sobie wymyśliłam to. I zacznę może od tego, co się działo. Słuchajcie, ten tydzień był dziwny, dlatego że miałam zaplanowane kilka takich spotkań, że pojadę sobie do Gdańsku, do Gdańska. Mówiłam wam chyba w jakimś ostatnim vlogu, że nie będę siedziała w domu, chciałam jechać na ten jarmark świąteczny, bo to była jedyna okazja tak naprawdę, pewnie już teraz nie dojadę. Natomiast Frania mi się rozchorowała. Słuchajcie, hmm, chyba we wtorek przyszłam z pracy. Po króliku od razu widać, że coś jest nie tak. Jeżeli e, spędzacie z nim czas, w sensie macie zwierzę, które nie tylko siedzi w klatce, ale funkcjonuje razem z wami, to bardzo szybko zobaczycie, że coś jest nie tak. I e, ja już od paru dni zauważyłam, że Frania zaczęła załatwiać się bobki okej, ale sikać też koło kuwety w łazience. I to już jest pierwszy objaw, że coś jest nie tak ze zwierzakiem. E, I tak czekałam, bo w sumie nic się takiego nie działo, ona się normalnie zachowywała. Natomiast we wtorek przyszłam z pracy i ona wyskoczyła z klatki. Kiedyś wam pokazywałam, jak ona się cieszy, czeka na jedzenie i tak dalej. I słuchajcie, a ona po prostu uciekła. Cały czas się jakoś dziwnie wyginała. Widać było, że to się boli, bo miała zmrużone oczy. I tak mówię, kurczę, czy jej to przejdzie? Posiedziałam trzy godziny i słuchajcie, wieczorem zawinęłam się do kliniki. Zrobili jej U S G, dali jej pełno zastrzyków, jakichś tam innych rzeczy. Okazało się, że Frania jest za gruba. Słuchajcie, znowu ma... Znaczy znowu. Króliki często mają zatkania różne, takie dziwne rzeczy w ogóle jelitowe, dlatego że one zjadają swoje włosy ciągle. Natomiast dodatkowo Frania jest gruba i widzicie, jak ja byłam u weterynarza u mnie w mieście, kiedyś jeszcze na obcięciu paznokci, jak sama jej nie obcinałam, no to on mówi, o ale chudziutki króliczek, pięknie wygląda, kilo osiemset, super. A widzicie, jak się pojedzie do specjalisty, czyli do króliczego weterynarza, no to panie mówią, że ona powinna tysiąc dwieście do tysiąc pięćset ważyć, więc teraz zaczęłyśmy dietę cud, odchudzanie, ja nie wiem jak po zielsku można przytyć, a jednak, no wiecie, jej dawałam czasami bananka, czasami marchewkę, ale ona tyle biega, że w ogóle nie zdawałam sobie sprawy, tym bardziej, że ja cały czas czuję jej kości, jak ja ją dotykam, no ale jednak w brzuchu ma tłuszcz, to naciska na organy, co też spowodowało dodatkowy ból. I słuchajcie, no i co? I następnego dnia byłyśmy na kontroli, ona cały czas, dzisiaj jest sobota, jeszcze nie doszła do siebie, ona się lepiej czuje, bo to widać, natomiast, bo jest taka żywsza już, ale mimo to jeszcze nie załatwia się tak jak powinna i niestety, no, kuruje ją cały czas, ale słuchajcie, no taki ten tydzień dziwny, nie spodziewałam się w ogóle tego, ona rzadko choruje na szczęście, odpukać, raz na rok mi się zdarza jechać do kliniki, no ale akurat teraz przed świętami tak się wydarzyło i E, no, także taki był tydzień. Dodatkowo, słuchajcie, <laughs> wczoraj rozwalił mi się odkurzacz. Jezu, co za pech. Przyszłam z pracy, chciałam odkurzyć, bo ja teraz Frani wszędzie narozkładałam zielsko, dlatego że ona musi cały czas jeść siano i te zielsko. I żeby ją zmusić do tego, słuchajcie, cały pokój jest po prostu w ziołach. <laughs> Jakkolwiek by to nie zabrzmiało. I słuchajcie, chciałam odkurzyć, odkurza-, z odkurzaczem coś się stało. Dzisiaj przyjdzie mój tata zobaczyć, czy da się go naprawić, czy to silnik padł, czy coś. Ale no dajcie spokój. A co lepsze jeszcze, wczoraj miałam wigilię taką z pracy i byliśmy na mm, kręglach. Ja byłam pierwszy raz w życiu i słuchajcie, graliśmy dwie godziny. Ja dzisiaj ledwo się ruszam. Tak mnie wszystko boli. Wszystko, każda część ciała, zaczynając od tego kciuka, słuchajcie, kończąc na stopie. Wszystko, tyłek, plecy, ręce, tu cała ta prawa ręka, no słuchajcie, dramat. To jest lepsze od siłki, biegania, wszystkich ćwiczeń z chodakowską, to jest po prostu każdy, każdą część ciała czujecie po tym. I grało się super, ale wydaje mi się, że godzina by była wystarczająca, dlatego że ja się tak wymęczyłam, normalnie szok. Także taki ogólnie tydzień. Także słuchajcie, ja będę teraz uciekała, powiedziałam wam wszystko w dużym skrócie, bo nie chcę się rozgadywać, bo nie ma w sumie o czym. Także ja teraz uciekam, ubieram się, idę do sklepu na spokojnie, słuchajcie, bez szaleństw, bo święta to jest miły czas, a nie żeby się stresować i w ogóle nie wiadomo co jeszcze. Ja ogólnie nie robię jakoś dużo jedzenia, ale to też wynika z tego, że no nie mam dla kogo tego jedzenia robić, więc robię trochę jedzenia. Mm. Kupiłam sobie, zamówiłam pierogi w pierogarni, mamy taką bardzo dobrą, takie domowe pierogi, wzięłam sobie meksykańskie i <laughs> mało świąteczne. I z, chyba z pieczarkami i z serem, jako, jakieś takie, coś takiego. Będę robiła też dwa ciasta, także słuchajcie, tak na luzie totalnie. Idę teraz kupić coś do jedzenia, ale w sensie do jedzenia takiego lekkiego, może jakieś tam, nie wiem, do ciasta jeszcze jakieś przy-, przyprawy, bo chyba wszystkiego nie mam. Także słuchajcie, na totalnym luzaku, ja się nie stresuję niczym, bo nie ma czym. Także dobra, ubieram się. I pewnie, po, właśnie nie wiem, czy połączyć z wami jak wrócę ze sklepu, czy dopiero jak wrócę z Gdańska. Jak wrócę z Gdańska, to znowu będzie ciemno, kurczę, a chciałam trochę wam ponagrywać właśnie jak jest światło dzienne, postarać się przynajmniej dwa vlogi, trzy nagrać, żeby wam nawet w styczniu na początku puścić właśnie z, ze światłem dziennym. Ale to zobaczymy, ale słuchajcie, styczeń to już jest tak optymistycznie, będzie robiło się coraz jaśniej, więc te vlogi też będą inaczej wyglądały, a nie tak po ciemku jak cały czas ostatnio. No dobra, uciekam i do zobaczenia później. Cześć, witajcie w niedzielę. Nie lubię siedzieć w tym miejscu, dlatego że jest tu tak dziwnie szaro-buro i wszędzie w ogóle dzisiaj szaro-buro, ale tu wybitnie, jakoś tak jak siedzę, dywan szary, tu szaro, tu szaro, tu czarno i jakoś tak bardzo nie lubię tego miejsca. Ale z drugiej strony jest blisko okna i wydaje mi się, że dobrze w miarę wszystko widać. Mogłam usiąść znowu w małym pokoju, ale tam ciągle nagrywam, więc dlatego przeniosłam się tutaj na podłogę. Poza tym chcę wam pokazać, chcę, żeby, żebyście zobaczyli nowe tunele Frani. Słuchajcie, to jest jej prezent pod choinkę, ale z racji tego, że biedna chora jest, to stwierdziłam, że jej rozłożę. I słuchajcie, ona wczoraj tak się ganiała. Ja doczepiłam jeszcze te stare do tego, tylko teraz troszeczkę są skrócone, bo nie mogłam po prostu się tutaj zmieścić przez te rury, bo one są takie długie. Natomiast słuchajcie, ona tak się cieszyła, biegała, tu wskakiwała, tu wyskakiwała, po prostu, bo to są trzy wejścia teraz. I ona po prostu, słuchajcie, była to dla niej taka frajda, aż spała przy nich wieczorem, także No co, dałam jej wcześniej, ale z drugiej strony Frania nie wie, kiedy jest Wigilia, więc yy, niech myśli, że wczoraj była. W każdym razie, słuchajcie, wszystko mnie mega boli, dalej po tych kręglach, jest tragedia po prostu. Wczoraj pojechałam do Gdańska, ludzi full oczywiście, padało tak, że nie pytajcie. Więc weszłam, załatwiłam co miałam załatwić i wyszłam. Odebrałam sweterek z Medicine i słuchajcie, ja jestem w szoku, ja nie wiem, ja muszę zaraz zajrzeć na stronę internetową, dlatego że ja byłam przekonana, że ten sweter jest brązowy. Brązowo-szary, może tak, bardziej brązowy niż szary, o tak. Ja mam jakieś w ogóle, nie wiem, ja inaczej widzę te zdjęcia niż potem te rzeczy są w rzeczywistości. I zobaczcie, on jest szary, ale faktycznie to jest taki szary ciepły. Nie wiem, czy wy to widzicie. To jest taki dziwny odcień szarego, który jest bardzo ładny i słuchajcie, no ten sweterek jest tak miły i tak przyjemny, że pewnie go zostawię, mimo tego, że nie jest brązowy. No wolałabym brązowy, ale z drugiej strony on jest bardzo ładnie skrojony, podkreśla sylwetkę, nie jest jakoś mega przylegający, dodatkowo ma mega długie rękawy, no jest taki przyjemny w dotyku, więc chyba też go zostawię, słuchajcie, no za pięćdziesiąt dziewięć złotych on jest naprawdę ekstra. W ogóle wczoraj widziałam, że w niektórych sklepach zaczęły się wyprzedaże, na przykład w Mango, online zresztą też. I jeszcze yy, w jakichś tam innych sklepach, w New Yorkerze i gdzieś tam jeszcze, także yy, nawet nie miałam informacji, że się wcześniej zaczną, no ale dobra, chyba miała być niespodzianka dla ludzi. Ci ludzie i tak latają za tymi prezentami, słuchajcie, w ogóle nie wiem za czym, po tych galeriach, z jakimiś jeszcze ozdobami, za jedzeniem, za wszystkim. I jeszcze do tego, słuchajcie, te promocje, także kocioł niesamowity. W każdym razie, nie wiem od czego zacząć, może od włosów. Słuchajcie, przed chwilą oglądałam sobie filmiki o włosach, dlatego że jak ostatnio wam pokazałam tą odżywkę o Herbal, to właśnie pisałyście mi, że ona ma jakieś tam proteiny i coś tam, i coś tam. I że niekoniecznie nadaje się do moich włosów. Ja zaczęłam się zastanawiać, jakie ja mam włosy. Ja jej przed chwilą myłam, one są jeszcze mokre, ale zaczęłam się zastanawiać, czy ja mam nisko, wysoko czy średnio porowate. I słuchajcie, poglądałam trochę filmików i wyszło mi jednoznacznie, że ja mam włosy niskoporowate. Dlatego, że moje włosy ogólnie się bardzo świecą. Wy tego w filmikach nie widzicie. Jeszcze jak są ciemne, to już w ogóle one się mega świecą. Końce faktycznie są inne niż góra, no to jest wiadome, bo one są przesuszone, ale słuchajcie, moje włosy w ogóle nie są podatne na kręcenie, one w ogóle się nie kręcą, jak się, jak się je zakręci, to one są zaraz proste. Schną po prostu tyle godzin, że to jest coś, nie wiem, w ogóle aż nie do uwierzenia. Także tu wszystko przemawia za tym, że one są niskoporowate, może średnio, aczkolwiek to też chyba nie do końca, dlatego że w tych filmikach y, usłyszałam kilkakrotnie, że czasami przez farbowanie wydaje nam się, że włosy są wysokoporowate, bo one są po prostu przesuszone na końcach. Ale co z tego, że są przesuszone, jak one i tak schną godzinami. Także słuchajcie, mam włosy, włosy niskoporowate. Też były tam jakieś produkty do pielęgnacji, ale y, na razie muszę wykończyć to, co mam, niezależnie od tego, jakie ja mam te włosy. Natomiast no, będę na to zwracała na pewno uwagę i niby do włosów niskoporowatych jest olej kokosowy, także może spróbuję coś kupić sobie z olejem kokosowym i zobaczymy, czy faktycznie te włosy będą lepiej wyglądały, czy nie.
Natomiast teraz, słuchajcie, pokażę Wam kilka, kilka kosmetyków. E, zacznę może od tego, co skończyłam. Słuchajcie, skończyłam podkład, nie zdążyłam nawet, nawet nagrać testu, ale widzieliście ten podkład praktycznie w każdym jednym filmiku, który wrzucałam na kanał. To jest Rimmel Match Perfection w numerze sto. Słuchajcie, uwielbiam ten podkład. Miałam go teraz któryś raz z kolei. On pięknie wygląda, delikatnie rozświetla, trzyma się cały dzień. Buzia wygląda po prostu naturalnie i tak świeżo przy tym podkładzie. Ja naprawdę go mega lubię. Ten kolor sto jest tak ładny. Ja w ogóle teraz tak dziwnie blado wyglądam, nie wiem czemu. Chyba przez to otoczenie tutaj dziwne, to jest zimne. No, no, dobra. W każdym razie, no podkład jest genialny i ja na pewno jeszcze do niego wrócę, bo póki co, słuchajcie, ja nie wiem, czy znala- znalazłabym inny lepszy. Chyba nie. Chyba ten jest najlepszy z tych wszystkich, które używałam. I on często na promocji kosztuje dziewiętnaście dziewięćdziesiąt, także yy, naprawdę warto go kupić. Skończyło mi się jeszcze, o może to Wam pokażę, szampon. To jest Isana, szampon do włosów z normalnych i szybko przetłuszczających się. Bardzo fajny, kupuję go od wielu lat, kosztuje grosze i e, fajny ma skład, nie ma silikonów, także jest naprawdę spoko. Widzicie, to są takie kosmetyki, ja Wam czasami mówię, że ja coś lubię i to nie jest tak, że ja Wam powiem, że coś lubię i pokażę i to się więcej u mnie na kanale nie... E, nie... I to się później co? Nie pojawia więcej u mnie na kanale, bo jeżeli ja Wam mówię, że ja coś lubię, to ja to ciągle kupuję i jak wiecie, ten szampon to jest w ogóle, Boże, aż nuda, no ciągle go pokazuję, tak samo taki produkt, no słuchajcie, ja bardzo lubię Nivea, już pomijając te składy i to wszystko, ja bardzo lubię żele z Nivea, lubię dezodoranty z Nivea, mam teraz i kulkę, i sztyft. Eee, odżywki też lubię, ale często zapominam o nich i po prostu ich nie kupuję, ale swego czasu kupowałam, wiecie o tym. Ja uwielbiam ten zapach i w ogóle jakoś tak, one są tak przyjemne te produkty, że ciągle je kupuję. I mam teraz jakiś inny żel z Nivea, jeszcze go nie używałam, taki w białym opakowaniu, jakaś chyba edycja limitowana. Także też niedługo otworzę, ale słuchajcie, no super, no po prostu bardzo przyjemnie się tych produktów używa, one nie są drogie i na dosyć długi czas starczają, także super. Coś, co mnie w ogóle, słuchajcie, ostatnio zadziwiło, zdziwiło i jestem w szoku tak naprawdę, bo słuchajcie, ja skończyłam ten zmywacz z Isany, zobaczcie, jak on wygląda, ja go miałam bardzo długo. Yy, I to był chyba ten bez acetonu, jak się nie mylę. Tego opakowania już nie ma sto lat, ja nawet nie wiem, kiedy opakowanie się zmieniło, bo słuchajcie, już jakiś czas temu kupiłam sobie na zapas taki. I teraz ja nie wiem, czy to jest to samo, czy w ogóle ta nowa wersja jest z acetonem i bez acetonu, nie mam pojęcia, ale słuchajcie, różnica między tym a tym jest ogromna, żeby nie powiedzieć kolosalna. Ten pięknie zmywał, e, bardzo szybko zmywał te paznokcie, był taki, nie wiem, czy to jest dobre słowo, mięciutki? Taki jak zmywaliście, to czuliście takie po prostu, no tak gładko schodził ten lakier z tych paznokci. No był po prostu genialny. A ten, słuchajcie, mega śmierdzi, jest taki suchy i tępy. Wiem, że to dziwnie brzmi, bo to jest płyn, ale on jest taki Wycieram i mam wrażenie, że tak jakby aż skrzypią te paznokcie. Ja tak jak kiedyś były takie szklane zmywacze w kioskach ruchu za parę groszy, chyba za dziewięćdziesiąt groszy, to on jest dokładnie taki sam. I całe palce, słuchajcie, miałam ostatnio czerwone. Franulciu. Całe palce miałam czerwone, śmierdzi, nie wiem czy mówiłam. No słuchajcie, no tu nie ma plusów w ogóle, jeśli chodzi o ten zmywacz i będę zmywała te paznokcie, dlatego że um, jeszcze muszę wyczyścić łazienkę i chyba jutro jest poniedziałek dwudziestego trzeciego grudnia, więc chyba jutro sobie pomaluję. W każdym razie, no to jest coś dziwnego i wejdę chyba sobie zaraz z ciekawości na stronę, zobaczę, czy jest jeszcze inna wersja, bo tego nie lubię bardzo, nie chcę go po prostu, on się, źle się go używa, także dlaczego nie masz tego? Jakbym wiedziała, to bym kupiła sobie dziesięć takich na zapas, no ale wiecie, ja myślałam, że to jest tylko zmiana opakowania, a tu się okazuje, że to jest w ogóle inny produkt. I też wam jakiś czas temu mówiłam o tym, że wyskakują mi krosty na twarzy. Myślałam, że to jest od kremu, a tak na dobrą sprawę potem tak się zastanowiłam yy, i okazało się, że ja w tym czasie, w tym samym czasie zaczęłam używać i kremu tego Only Bio, i tego mojego toniku takiego pryskanego z... nie wiem z czego, no taki pryskany jakiś tam z, tak z Cosmetics czy tam z czegoś, już nie wiem. Nieważne, no w każdym razie zaczęłam używać i tonik, i krem. I ja myślałam, że to jest wina kremu, ale potem tak pomyślałam, że przecież ja też po tonikach tak często miałam. I słuchajcie, on i tak szybko schodzi, bo on jest pryskany, więc trzeba go dużo napryskać tak naprawdę. Ja cały czas mam wrażenie, że ja pryskam i wszędzie pryska, tylko nie, nie na twarz. Więc słuchajcie, kupiłam sobie dwa hydrolaty. Mówiłam wam, że będę kupowała. Ze strony Zrób sobie krem. I to jest hydrolat z róży damasceńskiej. dwieście mililitrów zawsze kupuję. I hydrolat z pomarańczy. Ja ogólnie czytam opinie, nie do końca się nimi sugeruję, dlatego że przy wielu hydrolatach jest napisane, że nie nadają się do skóry wrażliwej, podrażniają i tak dalej. Ja mam skórę wrażliwą i nic nie podrażnia, zapachy mi też nie przeszkadzają. Ale jeśli chodzi o zapachy, to muszę wam powiedzieć, że ja kiedyś miałam z innej róży, bo tam jest róży jakiejś tam i właśnie z tej nie miałam, a ten pachnie pięknie różano, tamten śmierdział, więc nie wiem, o co chodzi. Ten pachnie pięknie, no tak typowo różano, także ja lubię zapach róży w kosmetykach, to też wiecie. Więc no zapach jest przepiękny i um, one kosztują około dwunastu do trzynastu złotych, zależy jaki, jaki. Co do działania to no czytam, z jakiej jest skóry, natomiast ja miałam różne. Ja miałam z oczaru wirginijskiego, on jest niby do tłustej cery, a on się bardzo dobrze u mnie sprawdzał, także mm, trzeba przetestować po prostu. A drugi jest, słuchajcie, z pomarańczy. Nie miałam nigdy, więc jestem ciekawa, jak on się będzie sprawdzał. Chyba jako pierwszy zacznę właśnie ten używać. Coś tam tak czuć pomarańczy, ale nie tak jakoś mocno. No generalnie te oba, słuchajcie, ładniej pachną niż te wszystkie, które do tej pory miałam, bo tamte były takie śmierdziucha, te są całkiem takie przyjemne. Niestety przesyłka kosztuje tyle samo co hydrolat, więc jak kupujecie dwa hydrolaty, to niby wychodzi mega tanio, bo dwadzieścia sześć złotych za dwa. Mi wyszło jakoś tak, to jest naprawdę mało.
No ale dwanaście złotych przesyłka, także no, ale będę miała teraz zapas na dłuższy czas, bo to mi starczy na pewno do wakacji, jak nie dłużej. W ogóle słuchajcie, ostatnio zaczęłam się znowu zastanawiać nad tym, czy nie zrobić sobie hybryd na paznokciach od nóg. Nie wiem, co mnie tak wzięło ogólnie. Nie chce mi się robić tych całych stóp u tych kosmetyczek, bo ja tego nie lubię. Nie lubię, jak ktoś mi stopy dotyka. I mówiłam wam już ostatnio, że jakoś tak, no nie wiem, coś mi tu nie gra. Nie będę kupowała lampy, bo ja nie wiem, czy to nie jest znowu chwilowe, więc nie będę tych wszystkich tam rzeczy kupowała. Zresztą mi się nie chce robić stóp, ja nie lubię robić stóp. Ale tak myślałam, czy samych tych paznokci, kurczę, nie zrobić. Nie wiem, czy jest taka usługa, żeby tylko paznokcie hybrydy mi nałożyli właśnie bez tego całego tam smarowania, piłowania i tak dalej. Dlatego, że ja sobie to mogę akurat zrobić sama w domu. Po prostu chodzi mi o to, żeby ten lakier się trzymał, bo nie chcę kupować tych lamp, tego wszystkiego. Nie wiem, chyba wiosnę, słuchajcie, poczułam. Jest taka pogoda, że w ogóle nie czuć tych kurczę świąt. I niby tu się pali choinka, tam się palą jakieś lampki, ale jakoś tak nie ma w ogóle tego klimatu. Także jakby był śnieg, by było inaczej. No, także słuchajcie, plan jest taki, że ja będę wychodziła, muszę pranie ściągnąć i chyba jeszcze zmienię sobie pościel i też wypiorę. Yy, I co? I nie wiem w sumie co dalej. Na razie to wszystko mnie boli i nie chce mi się nic robić, więc... Yy, a, za łazienkę miałam się wziąć. Może się wezmę, ale nie wiem kiedy, bo po prostu jestem takim połamańcem, że nie pytajcie. Wczoraj w ogóle do drugiej w nocy siedziałam, do trzeciej prawie, druga trzydzieści chyba poszłam spać, dlatego że słuchałam sobie muzy. Tutaj siedziałam, włączyłam sobie, słuchajcie, na słuchawki głośną muzę i jakoś tak się czułam jak na imprezie, nie wiem, widzicie, nie idę na imprezę, to w domu sobie muszę posłuchać, także jakoś tak potrzebowałam tego po prostu, ale rano nie mogłam wstać, godzina dziesiąta, słuchajcie, leżałam jak placek, więc e, wstałam, bo już wiedziałam, że muszę trochę iść do Franuchy. Nie wiem, czy widzicie w ogóle, ona jak nie je teraz e, niczego, to zobaczcie, jak ona siano chętnie je, a siano to jest, wiecie, dla niej zbawienie na wszystko. Także muszę jej nowe dokupić, bo wiecie, jak dostanie nowe, to ona w ogóle jest zajarana, tak jak w ogóle coś nowego widzi, to ona wtedy je, lata koło tego, więc na Wigilię dostanie worek siana. Także słuchajcie, uciekam teraz i na pewno się z wami połączę jeszcze e, później. Słuchajcie, dzisiaj jest ten dzień, kiedy po prostu e, źle się czuję sama ze sobą. Przed chwilą obejrzałam to, co przed chwilą nagrałam i jestem załamana, jak ja tam wyglądam. Słuchajcie, jestem mega blada, bo dzisiaj nałożyłam sobie inny podkład. Chciałam nałożyć więcej różu, mniej bronzera, taki eksperyment zrobić i eksperyment nie wyszedł mi na dobre, bo róż z Inglota, który jest bardziej różowy niż koralowy, spowodował, że jeszcze bladziej wyglądam. Usta czerwone też nie wyglądały dobrze, więc zostawiłam sobie taki nude, no i jeszcze przyklapnięte włosy. Słuchajcie, wszystko jest dzisiaj na nie, po prostu. I założyłam jeszcze tą bluzkę z Mohito, taką nude. <laughs> Dobiłam się po prostu, wyglądam jak ostatni wymok i chyba założę chociaż czarną, to mnie może trochę tak spowoduje, że będę się lepiej sama ze sobą czuła, aczkolwiek wątpię. Ale coś tu dzisiaj nie gra. Słuchajcie, wy też macie takie dni, bo ja czasami mam tak, że niezależnie co bym nie zrobiła, jakbym się nie pomalowała i tak dalej, to po prostu mam wrażenie, że źle wyglądam. I właśnie dzisiaj jest taki dzień i jest to bardzo niepokojące, dlatego że Nie wiem czemu akurat dzisiaj. No może, słuchajcie, po prostu ten makijaż to spowodował i, i dlatego tak jest. Nie wiem, a może po prostu taki dziwny dzień. Pada, jest brzydko, nie czuję świąt, nie czuję niczego, po prostu yy, jestem ogólnie taka dzisiaj, powiem wam szczerze, nie mam złego humoru, nie, nie, to nie o to chodzi, tylko taka, no właśnie taka. Także słuchajcie, ja uciekam, bo ja muszę wyjść, założę sobie chociaż taką czapkę, może ona mi doda trochę koloru. Aczkolwiek wątpię. Przez ten róż to już chyba nic mi tutaj, słuchajcie, nie doda koloru. A może po prostu bronzera powinnam sobie dołożyć trochę. Nie mam pojęcia. W każdym razie uciekam i do zobaczenia później. Na pewno już będzie ciemno, ale przynajmniej będę lepiej wyglądała w tym sztucznym świetle. Słuchajcie, właśnie wróciłam. Jest godzina szesnasta, prawie trzydzieści. Tak, prawie trzydzieści. Ja za jakieś dwie godziny będę jeszcze wychodziła, dlatego że Kamila wróciła z budy i stwierdziłyśmy, że jeszcze się dzisiaj spotkamy. Nie widziałyśmy się cały tydzień, sobie posiedzimy, pogadamy. Ja do niej pójdę. Co prawda wróciłam z tamtych stron właśnie, ale to nic. Odpocznę, trochę się może wykąpię, przebiorę i, i pójdę do niej posiedzieć. Pewnie założę dres, bo jest mi niewygodnie w tych jeansach. Tak na luzaku. I no i tyle, słuchajcie, ale winowajcą dzisiaj mojego dnia złego, aczkolwiek mam bardzo dobry humor, ale mówiłam wam, że źle się czuję w sensie, jeżeli chodzi o mój makijaż i tak dalej, jest ten podkład. To jest, słuchajcie, podkład z Ingrid, Ideal Face Long Lasting. I ja ten podkład kupiłam, bo wy mi kiedyś polecałyście i ja do niego nic nie mam. On się może trochę za bardzo świeci, bo mi takie long lasting podkłady kojarzą się z taką szpachlą bardziej. Natomiast on trochę za bardzo się świeci, ale długo się trzyma, ładnie wygląda, dość dobrze kryje, tylko ja nie trafiłam z kolorem. Słuchajcie, to jest kolor i teraz ja nie wiem, czy to, co tu jest napisane, czyli czterdzieści, czy to jest kolor? Chyba to był kolor natural, o ile się nie mylę. I niestety, słuchajcie, on jest, jak się okazuje, za różowy. Ja dodałam trochę przyciemniacza koloru, który jest taki dość czekoladowy, ale niestety on jakby... Mm, ja bym musiała tonę nałożyć tamtego przyciemniacza, żeby zmienił się odcień tego podkładu. On się przyciemnia, ale dalej wybija się taki róż z niego. I niestety moja skóra, ja Wam zawsze mówiłam, że jest żółta, ale teraz zaczęli robić tak żółte podkłady, że niestety te typowo żółte, one są dla mnie za żółte. Więc ja muszę mieć coś pomiędzy, najlepiej jakiś beż, bo on jest taki ani ciepły, ani zimny i wtedy moja skóra wygląda najlepiej. I właśnie takim idealnym kolorem dla mojej cery jest ten Match Perfection z Rimmela, który Wam wcześniej pokazywałam, w kolorze sto. To jest kolor idealny. Buzia wygląda na delikatnie opaloną, jak dołożycie sobie bronzer, nie wiem, rozjaśnicie troszeczkę roz, korektorem, to wszystko jest takie spójne i ta buzia wygląda zdrowo. Natomiast no przy tym widziałyście wcześniej, wymoczek totalny, także no szkoda. Nie jest jakiś mega ciężki, używałam go teraz na co dzień, chciałam zużyć, ale no nie zużyję, bo nie mogę się tak, słuchajcie, czuć <laughs> dziwnie jak dzisiaj. Teraz już mi jest lepiej, bo jest ciemno i tego tak nie widać, jeszcze takie ładne żółte światło, to już w ogóle człowiek dobrze wygląda. Natomiast, yy, no szkoda. Słuchajcie, w ogóle zbliża się nowy rok i jestem ciekawa, czy robicie jakieś postanowienia. Ja jako tako nie lubię Sylwestra, zawsze Wam o tym mówiłam, nie wiem, czy mam jakieś plany.
Może pojedziemy z Kamilą i tam z kimś jeszcze, nie wiem, zobaczymy, na jakieś koncerty, bo mają być w, nad morzem, w Sopocie, w Brzeźnie, w Gdańsku, wszędzie. My chyba do Brzeźna byśmy pojechały, jeżeli będziemy jechać, dlatego że tam ma być Kalwi i Remi. Ja bardzo lubię, to są takie moje lata w sumie młodości i ja lubię taką muzę, a w zeszłym roku tam byłam na chwilę na takim koncercie i słuchajcie, było genialnie, po prostu zimno, nie było gdzie za bardzo siku zrobić, tam stały jakieś tojtoje, ale to jest właśnie najgorsze w takich imprezach plenerowych, że trzeba latać taki kawał do tych yy, łazienek. Te łazienki jeszcze na początku dobrze wyglądają, ale już potem to wiecie jak to jest, jak wszyscy się nachleją, różnie to bywa. Ja ogólnie się też boję takich imprez, ja się boję petard w ogóle, więc e, trochę tutaj mam takie, wiecie, mm, obawy, żeby iść na takie coś. Natomiast z drugiej strony, słuchajcie, tam było takie nagłośnienie, tam było po prostu tak fajnie, że ja się czułam jak na jakimś kurde koncercie bym była. A tam w zeszłym roku był Sibul chyba. Ja go jakoś tako nie, jako tako nie lubię, ale słuchajcie, to co on tam wyczyniał, to było po prostu wow. Także może pojedziemy, natomiast jeśli chodzi o postanowienia, to słuchajcie, ja też nie robię postanowień, dlatego że nowy rok nie jest dla mnie wyznacznikiem czegokolwiek, po prostu. Ja wolę pierwszego września, to już jest taki dzień bardziej, gdzie wszystko wraca dla mnie do życia, do normalności i tak dalej. A Sylwester, ja nigdy nie lubiłam Sylwestra, kiedyś gdzieś tam chodziłam, potem przestałam, bo w sumie nie mam się z czego cieszyć. Ogólnie... Mm, to nie jest tak, że ostatni rok był jakiś straszny. Dużo się zmieniło w moim życiu, bardzo duże zmiany nastąpiły w wielu aspektach mojego życia, ale wiecie co, jestem teraz zadowolona z tego, że jest jak jest, naprawdę, bo słuchajcie, praca, praca to jest coś, co, mm, gdzie spędzamy dużo czasu i nie powinniśmy się w tej pracy męczyć. Ja się męczyłam za długo i to nie jest tak, że tam było strasznie, ale po prostu jak poczułam ileś lat temu, ileś lat wstecz, że to nie jest to, to powinnam to już dawno zmienić, ale człowiek przyzwyczaja się do pewnych, um, do pewnych takich, um, do pewnych, no do tego, co po prostu tam jest, do takich, do sytuacji, do, do tego, co robi, do ludzi, do miejsca i to jest trochę problematyczne, jak się pracuje ileś lat w jednej firmie, żeby coś zmienić w swoim życiu. Jest obawa, że będzie gorzej. U mnie na szczęście gorzej nie jest, jest dużo lepiej, ja jestem zadowolona, także to mi wyszło na dobre. Natomiast jeśli chodzi o kontakty międzyludzkie, nazwijmy to bardzo ogólnie, to to jest też rzecz, którą postanowiłam trochę zmienić w przyszłym roku, jeśli chodzi o, o mnie. Ponieważ ja starałam się być cały rok bardzo elastyczna dla różnych ludzi i zawsze starałam się znaleźć dla każdego czas, żeby się spotkać, pogadać i tak dalej. Ja nie ukrywam, czasami jestem taka, że siedzę w domu, nic nie robię, a po prostu nie pojadę gdzieś tam, bo nie. I to muszę zmienić, dlatego że słuchajcie, yy, czasami może być za późno na jakieś spotkania. To Wam kiedyś może taką historię opowiem, bardzo smutną, jak yy, będę w stanie ją opowiedzieć. To się zdarzyło wiele lat temu. Natomiast yy, po prostu nie zdążyłam i teraz tak sobie myślę, że warto to w sobie zmienić i czasami się przemóc i gdzieś, żeby wyjść z domu, z kimś się spotkać, pogadać, bo jednak To się pamięta, słuchajcie, w życiu, takie spotkania z ludźmi, ludzi się po prostu pamięta, sytuacje z tymi ludźmi, które miały miejsce. Ogólnie też doszłam do tego, że słowa, słuchajcie, nic nie znaczą. To jest kolejna rzecz. Ludzie dużo mówią, a to są tylko słowa, które są bardzo ulotne i trochę straciłam wiarę w pewne rzeczy, w pewnych ludzi, nawet bardzo w niektórych, ale wiecie co, to też jest coś, co nad czym warto popracować. Może trzeba przestać być takim ufnym. Trzeba gdzieś zachować balans w tym wszystkim, co jest trudne bardzo w niektórych e, kwestiach. Aczkolwiek będę się, słuchajcie, starała. Będę się starała po prostu robić wszystko, żeby było dobrze, żeby było jeszcze lepiej. E, Ja jestem osobą, która widzi swoje błędy, widzi to, co złe, w sensie w moim, nie wiem, zachowaniu, w moim charakterze i staram się zawsze to zmienić, ale to jest, wiecie, to nie jest coś, to nie są rzeczy, które zmienicie o tak. To się pracuje nad pewnymi e, rzeczami i ja właśnie zamierzam tak robić w przyszłym roku również, ale mówię, trochę bardziej z dystansem podchodzić do, do ludzi, do świata, do tego, co się dzieje, do YouTube'a. <laughs> Także słuchajcie, no tyle. Dajcie znać, czy robicie postanowienia jakieś konkretne. Ja nie robię postanowień typu będę robiła to, będę ćwiczyła, będę, nie będę jadła mięsa, nie będę tego. Nie, po prostu u mnie takie rzeczy przychodzą spontanicznie. Jeżeli chcę coś zacząć robić, to ja to robię, nie wiem, piątego lutego, dziesiątego kwietnia zacznę robić po prostu takie rzeczy, to jakby Sylwester nie jest tego wyznacznikiem. Natomiast jestem ciekawa, czy wy będziecie sobie coś postanawiać od nowego roku. Ja tylko mam takie przemyślenia ogólnie odnośnie tego wszystkiego, co się dzieje i tak dalej i no. I to jest, i to jest w sumie to, co chciałam wam powiedzieć. Także słuchajcie, idę teraz, coś mi tutaj przyszło, mi miga. Ja słuchajcie, ostatnio coraz chodzę z, ze ściszonym telefonem. Po prostu tak mnie drażni dzwoniący telefon ciągle. Wiadomości jakieś dziwne, a to nie chodzi o wiadomości od ludzi, tylko co chwilę jakieś przychodzą mi ze świata, tu wybuch, tu samolot spadł, tu ktoś kogoś za, zadźgał. Nie chcę mi się tego, słuchajcie, słuchać, więc ściszyłam ten telefon. <laughs> Ja wiem, że to można wyłączyć, ale dobra, ściszyłam i po prostu jak chcę z kimś pogadać albo, nie wiem, zadzwonić, to po prostu biorę telefon i dzwonię. Ten dźwięk mi jest niepotrzebny. <laughs> Jezu, słuchajcie, naprawdę, czasami tak mam takie dziwne rzeczy. No, w każdym razie uciekam. I będę się jeszcze z Wami łączyła pewnie, pewnie jutro. I tak mam już tyle materiału, że chyba nie będę Wam jakoś nie wiadomo ile nagrywała, ale, ale coś tam jeszcze sobie pogadamy. No i teraz widzicie cały bałagan, ale słuchajcie, <laughs> po prostu co tu się dzieje w tym mieszkaniu, zobaczcie. <laughs> Tragedia. Dzisiaj taki dzień świra. Od rana biegałam po sklepach. Ja nie miałam nic dużo do kupienia tak naprawdę, jakichś tam, wiecie, zakupów wielkich, ale chciałam parę rzeczy dokupić i spędziłam tyle czasu, bo przemieścić się z punktu A do punktu B dzisiaj to jest tragedia, korki. Ludzie mają w większości wolne, ja też mam wolne z poniedziałek, jest, słuchajcie, tragedia. Także e, przed chwilą była koleżanka, ścinała mi włosy, wcześniej był mój tata, przyniósł kijki Frani i tak, słuchajcie, cały dzień w sumie, <laughs> cały dzień zleciał, jest trzecia, robi się pomału tak już ciemno, wy tego nie widzicie, wygląda, że jest jasno na zewnątrz, ale nie. Mam tutaj lampki zapalone, mam tu lampę zapaloną, choinkę i naprawdę już w chacie jest, tak bym powiedziała, jakby wieczór był, także Letni wieczór. Natomiast pogoda jest znowu taka trochę wiosenna, bym powiedziała, więc dalej nie czuję klimatu świąt. Wy już go też nie czujecie pewnie, bo już jest po świętach, jak widzicie tego vloga. Natomiast e, dalej mam też zakwasy, więc <laughs> takie newsy, słuchajcie. Jutro jest Wigilia i w sumie jutro idę odebrać pierogi, bo sobie w pierogarni zamówiłam. Mało świąteczne, bo zamówiłam meksykańskie z pieczarkami, ale słuchajcie, ta pierogarnia, nie wiem, czy wam mówiłam, tutaj mamy u sie-, mam u siebie w mieście, jest takie pyszne pierogi domowe są, więc zamówiłam sobie tam kilka właśnie z każdego, z każdego, z jednego i drugiego rodzaju, a tych pierogów jest tam w ogóle bardzo dużo, ale no nie brałam więcej, bo nie jest mi potrzebne więcej. O Boże, teraz tam widzicie bałagan. <laughs> Także teraz sobie właśnie usiadłam i e, trochę czyściłam toaletę. Muszę sobie paznokcie jeszcze zrobić, bo już jutro mi się nie będzie chciało robić i chyba sobie jakieś obejrzę filmiki, bo też nie włączałam jeszcze dzisiaj kompa, także chyba czas najwyższy, słuchajcie, coś tutaj ogarnąć i jeszcze muszę pościel zmienić w małym pokoju, ściągnąć to tutaj i wypiorę sobie jeszcze pościel, póki jeszcze jest, mówię, w miarę wcześnie. No, także to tyle, słuchajcie, będę się z wami żegnała i nie wiem, ile ten vlog, czy on będzie długi, czy nie, natomiast e, wydaje mi się, że trochę dłuższy niż ostatnio. Ostatnio wrzuciłam wam dwadzieścia parę minut i mówiłyście, że jest za krótki, ale też nie chciałam was obciążać tymi vlogami, bo zdaję sobie sprawę, że wszyscy są zabiegani i mają inne rzeczy na głowie niż oglądanie filmików teraz. Natomiast, no mówię, ja muszę się trochę zrelaksować, nie, nie chcę popaść tutaj w taką, wiecie, świąteczną, wiecie, gorączkę, jak ludzie mają i latają i w ogóle szukają wczorajszego dnia. Chcę się trochę zrelaksować, bo to jest ten czas, kiedy mogę się zrelaksować, bo mam wolne, więc e, właśnie zamierzam to zrobić, także zacznę od paznokci. Także słuchajcie, żegnam się z wami, dziękuję wam bardzo za oglądanie i zapraszam serdecznie na kolejne filmiki. Do zobaczenia, cześć!